Mm, siemanko, witam was w pierwszym takim luźnym vlogu. A okazja jest specjalna, dlatego że zbiórka przekroczyła sto procent nawet, o trzydzieści złotych bodajże. <laughs> Także jest ponad sto procent. E, zbiórka na kamerę oczywiście i kamera już jest zamówiona od wczoraj i e, zaraz idziemy ją odebrać, bo właśnie przyszło mi powiadomienie, że jest w paczkomacie. Także idziemy, ale się jaram mega. Figa, ty też się cieszysz? Cieszysz się? Okej. W ogóle pokażę wam, co dostałem na Mikołajki. Otóż taką książkę Star Wars Mandalorian. To jest książkowa wersja serialu na Disney Plus, który można oglądać. No i wiecie, pomimo tego, że mam prawie trzydzieści lat, bo w przyszłym roku już trzydziestkę będę kończyć, to jestem takim trochę małym chłopcem czasem i, i lubię takie rzeczy. Nie wiem dlaczego te, te Gwiezdne Wojny tak mi się upodobały, no ale tak jest, bardzo lubię. Lubię też na przykład składać Lego, także no jakiś tam chłopiec we mnie siedzi i tak. A no i dostałem jeszcze takie skarpetki. Bardzo róż-, lubię takie różne skarpetki, śmieszne. Te są akurat z hamburgerem i frytkami, więc jak będzie okazja pójścia do McDonalda czy coś, bo to też mi się zdarza, nie powinno, ale się zdarza. E, także skarpetki są super, idealnie pasują do moich klapek z Biedronki. Pewnie tego dobrze nie widać, ale pada śnieg dzisiaj, od w sumie przedpołudnia w Gdańsku. Trochę topnieje od razu, bo trzy stopnie. No ale trochę się go osadziło i idziemy do paczkomatu. I jest najlepszy wynalazek wszechświatów, czyli paczkomat. Podświetlamy kod. Tu proszę, jest skrytka tuż obok. O, fajnie się. Kamerka przyszła. Elegancko. Kończymy na dziś. Do widzenia. No, piesinka się stęskniła, tak. Długo mnie nie było bardzo. No chodź. No grzeczny piesek, tak, kochany mój. Piesio. No kochana jesteś, tak. Zrobię o tobie fajny film. Tym owczarze. Owczarze niemieckim. No dobra, jestem z powrotem w domu, w swoim pokoju i rozpakujmy tą paczkę.
która przyszła. Już się nie mogę doczekać naprawdę nagrywania tą kamerą, ponieważ jest przede wszystkim bardzo poręczna, jest też mała, a nagrywa w bardzo dobrej jakości. To jest kamera jakby sportowa, ale tak naprawdę mm, nadaje się do nagrywania wszystkiego, bo jest po prostu uniwersalna. To możemy wyrzucić, już możemy schować. Więc tak, w takiej folii owiniętej ładnie. Widzę, że jest etui od razu. Tutaj widzę z dołu jest do oderwania pasek. Fajnie. Fajnie jeszcze jakby się odrywał rzeczywiście. Okej, okej, okej. Wow. Okej, jest całe pudełko. Takie futerał na to. A więc zobaczmy, co jest w środku. Mhm. No elegancko to wygląda, zobaczcie. Bardzo fajnie. Mamy tutaj tak kabelek do ładowania U S B C, co mnie bardzo cieszy, bo e, w ogóle Unia Europejska wprowadziła teraz taki jakby nakaz, że takie prawo, że wszystkie urządzenia elektroniczne e, zasilane na U S B mają mieć wejście do U S B C. I fajnie, bo już telefon mam z tym wejściem i w sumie inną elektronikę też, więc e, cieszę się, bo to nie trzeba po prostu tysiąca ładowarek do tego. Zobaczymy, tutaj jest na rzep taki, taka szyna do przy zamontowania. Jest też śruba, jest, to jest bateria, akumulator i właśnie to do montażu do tego idzie ta śruba, żeby można samie zamontować to gdzieś na jakiejś powierzchni, na przykład w samochodzie, nie wiem, i, i sobie tam tą kamerę przypinać. No i teraz sama kamera. Nie wiem, jak ją tu wyjąć. O. Tak.
Ale fajna. Naprawdę. Ekstra. Zobaczcie. Fajna, mała. Co my tu jeszcze mamy? Jakaś instrukcja obsługi. I teraz zobaczmy, jak wkłada się tą baterię. Się sobie odpakujmy. Ok, tak wygląda. Prawdopodobnie będę musiał dokupić jeszcze jedną czy dwie, żeby w razie jak na przykład w podróży będę, żeby się nie martwił, że mi zabrakło energii w, w kamerce. No dobra, wrócę do Was, jak naładuję kamerę, bo włożyłem baterię i nie działa i przeczytałem, że no, trzeba ją naładować. Także mam nadzieję, że już z tej kamerki do Was wrócę na nagraniu. I tu zrobimy przejście. No i jestem. To jest dwanaście godzin później niż ostatnio, a to tylko dlatego, że e, po prostu nie miałem dobrej karty pamięci do tej kamery, więc musiałem dzisiaj pójść do sklepu kupić odpowiednią, taką jak producent zaleca. Tak więc bardzo się cieszę i już kamerka działa, jest testowana, także czekajcie na nowe vlogi. E, już wkrótce. No teraz mam ułatwioną naprawdę sprawę nagrywania, więc a na pewno więcej materiału pojawi się na kanale. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że y, kupiłem tą kamerkę na przecenie za tysiąc trzysta złotych, czyli zostało mi jeszcze tysiąc dwieście z, y, Boże, dwieście złotych z, u, uzbieranych tych pieniążków, y, które już część przekazałem na kartę pamięci. Y, oraz y, kupię też takie różne y, przyrządy, gadżety do tej kamerki, uchwyty y, oraz y, dodatkowy akumulator jeden na pewno, y, żebym się nie musiał martwić tą baterią. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy mnie wsparli i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!